Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku Pasieka Patryka. Dzisiaj zabierzemy się za budowę daszka. Jest to, można powiedzieć, końcowy etap z serii filmików, które chciałem Wam pokazać. Pokażę, jak ja ten daszek robię. Powstanie jeszcze pewnie jeden filmik taki, w którym będę wszystko podsumowywał, bo były też takie pytania w komentarzach, jakie są koszta na przykład zbudowania takiego korpusu. Powiem oczywiście wszystko mniej więcej, jak to wychodzi cenowo. Oczywiście każdy może użyć innego drewna, bo drewno tutaj jest takim czynnikiem, który ma znaczący wpływ na cenę finalną takiego całego ula kompletnego, czy poszczególnych jego elementów, ale powiem, ile to wyszło u mnie. A dzisiaj, tak jak już powiedziałem, zabieramy się za budowę daszka. Nie będę przeciągać. Za chwilę zobaczycie, jak ja to wykonuję i zapraszam do oglądania. I co? Przechodzimy bezpośrednio do działania. Ja już mam tutaj elementy docięte, nie będę dzisiaj pokazywać, jak ja to robię. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tą tematyką, jak to robię, z jakiego drewna to robię, to zapraszam do obejrzenia poprzednich filmików. Tam wszystko pokazuję, wyjaśniam. No chyba jeżeli komuś się nie będzie chciało oglądać poprzednich odcinków, to proszę pytać, oczywiście jak zawsze w komentarzach odpowiem na każde pytanie. No i co? Mamy tutaj cztery elementy. Musimy zbudować taką ramę. Składa się ona z dwóch dłuższych elementów i z dwóch krótszych. Dwa dłuższe mają wymiary 47 cm długości i w moim przypadku 9 cm wysokości. Dlaczego tutaj jest 9 cm? To opowiem może później. Dlaczego oczywiście tak dużo, bo ta rama mogłaby być zdecydowanie mniejsza. Myślę, że o jakąś 1/3. Spokojnie 6 cm by wystarczyło. Ale nic. W moim przypadku będzie to 9 cm wysokości, 47 długości, te długie, i 43 te krótkie. I skręcamy to w taką ramę. I co? Mamy skręconą ramę. Te wymiary, które wcześniej podałem, tworzą kwadrat o bokach 47 na 47. Przechodzimy do kolejnej czynności.
I teraz przechodzimy do docięcia styropianu, ponieważ ja będę izolować swoje daszki styropianem. Też się to przyda jako wygłuszenie w momencie, kiedy będzie deszcz padać, grad bądź cokolwiek innego. Ale to już nie będę mówić o kwestiach tutaj, jaką rolę ten styropian ma odegrać. Po prostu pokazuję, jak ja to wykonuję. A decyzja, czego używamy osobiście każdy z nas do budowy ula, to myślę, że jest to kwestia indywidualna. Przykładam ten styropian do jednego z narożników, które już są wyprofilowane, że tak powiem, i docinam tylko tutaj wewnętrzną część nożykiem, takim tapetówką. I co? Wkładam wtedy ten styropian do środka na same dno. O, ładnie on wszędzie przylega. I mamy coś takiego już w chwili obecnej. Rama wypełniona styropianem. Kolejnym etapem jest docięcie takiej formatki 47 na 47 z płyty OSB. Docinamy sobie taką formatkę, bądź możemy zamówić, jeżeli uda się w markecie kupować te płyty OSB, to tam mogą nam dociąć już na formatki gotowe. Ja prędzej tak robiłem. Tym razem zrobiłem inaczej, kupiłem w całości. Zawsze parę groszy jest taniej. Ja do mocowania używam takiego takera. Nie wiem, czy go pokazywałem wcześniej, czy nie. Pokażę w razie czego jeszcze raz. Jest o wiele szybciej niż miałbym wkręcać to na wkręt. I co? Mamy przymocowaną płytę do góry daszka. Styropian już nam nie wypadnie. Jest solidnie osadzony tutaj. Górę mamy.
I co? Pozostaje nam teraz jeszcze kwestia wentylacji. Ja w poprzednich daszkach, które wykonywałem w zeszłym roku, nacinałem tutaj piłą takie podłużne otwory. Niektórzy wycinają takie kółeczka, wstawiają siatkę jako zabezpieczenie przed różnymi niepożądanymi stworzonkami. Ja postanowiłem wycinać to piłą, żeby nie mocować tej siateczki. Fajnie to wychodziło, ale w tym roku wymyśliłem jeszcze coś innego, jeszcze inne rozwiązanie, które Wam właśnie pokażę. I możecie powiedzieć, co sądzicie, powiedzieć w komentarzach, co sądzicie o takim rozwiązaniu. Ja myślę, że ono sprawdzi się bardzo fajnie. Myślę, że nawet jest to jeszcze lepsze rozwiązanie niż z wycinaniem tych otworów, że ta wentylacja będzie jeszcze lepsza, jeszcze fajniej będzie ta cyrkulacja tego powietrza się odbywała. No ale to już, tak jak mówię, przechodzimy do działania i pokażę Wam, o co chodzi. Z takich odpadków, które mi zostały po budowie wcześniejszych elementów, czyli na przykład korpusów, wycinam takie kwadraciki. One mają chyba 3 na 3, nie wiem, nie mierzyłem tego. Każdy z nich jest równy. Montuję je tutaj w każdym z narożników, dzięki czemu ten daszek ładnie spocznie osiądzie na ostatnim górnym korpusie i na powałce. I teraz wcześniej docięte te cztery klocuszki mocujemy w narożnikach. Ja je jeszcze nawiercam, takie małe elementy, zwłaszcza jeżeli one są jeszcze bardzo suche, tak jak te drewno, potrafią pękać. Ja je nawiercam, dzięki temu unikam takich niespodzianek. Mamy już ramę, mamy styropian, mamy górę formatka. Teraz takie cztery klocuszki i oczywiście one też będą służyły do wentylacji. Daszek, korpus i teraz co? Tworzy nam się tutaj taka przestrzeń. Oczywiście to będzie zamknięte tutaj powałką jeszcze. I w momencie, kiedy powietrze będzie przedostawało nam się przez pajączek, Będzie uchodziło tutaj i będzie miało ujście z każdych czterech stron tego daszka. W momencie, kiedy mamy nawierconą tylko bądź dziurkę tutaj, bądź nacięte dwa otwory lub jeden, to te powietrze aż tak bardzo moim zdaniem nie przepływa, tak jak będzie przepływać w chwili obecnej. I właśnie po co teraz ta wysokość 9 cm w tej ramie? Z tego względu, że jeżeli tu nam będzie zawiewać jakiś wiatr, to on tak szybko tam nie wejdzie i tutaj na dół i tam do środka. Bo jeżeli będziemy mieli pajączek w środku, to to jest zbyt długa odległość, żeby tam wiatr mógł hulać. Ale w drugą stronę, w momencie kiedy wilgotne, ciepłe powietrze będzie się wydostawać z ula, to będzie mogło z każdych czterech stron się wydostawać. Myślę, że ta cyrkulacja powietrza będzie lepsza tutaj. Długo myślałem, czym będę pokrywać daszki. Zastanawiałem się pomiędzy blachą ocynkowaną, a właśnie tą blachą offsetową i na chwilę obecną wybrałem offsetówkę z tego względu, że krążą opinie, że właśnie ta blacha fajnie się sprawdza, że ona się nadaje do krycia tych daszków, że jest tania w miarę, że jest łatwa w obróbce. No więc co, jak człowiek sam nie sprawdzi, to się nie przekona. No i ja postanowiłem się przekonać. Oczywiście będę też wykonywać daszki z blachy ocynkowanej, ale to pokażę w innych filmikach, to będzie odrębny temat. A dzisiaj pokażę właśnie, jak będę kryć tą blachą offsetową. I przechodzimy do działania. Może powiem coś jeszcze na temat tej blachy, bo jaki jest tego koszt, gdzie to kupiłem. Mianowicie koszt tego to 4,50 za arkusz ja płaciłem. To wystarcza na jeden daszek, plus zostaje taki dosyć spory prostokącik jeszcze z tego. Ten prostokącik będę wykorzystywać do pokrycia ulików weselnych, ale to też kolejny inny temat. I teraz przygotowałem sobie takie 4 odcinki z płyty OSB. Do czego? Już Wam pokazuję.
Szerokość tej płyty to 5 cm. Oczywiście długość 47, tyle ile wynosi daszek. I dlaczego 5 cm? Ponieważ te 5 cm będzie zachodziło tutaj od czoła. Czyli ja sobie przykładam taką formatkę, że tak powiem, docinam tutaj od niej tą blachę z każdych czterech stron i mam na zakład do góry. Jak to wygląda, o co chodzi, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, już pokazuję. 3 razy jak się przejedzie, to w zupełności wystarcza. Cyk. Pozostawiam, żeby się nie przesuwało. Dojeżdżam, żeby się linie przecięły. Mamy ponacinane z każdej strony. I co? Zaginamy. Góra, dół. Góra, dół kilka razy. I proszę, docięte. Tak z czterech stron. Góra, dół. I mamy. Kolejną czynnością, jaką będzie trzeba wykonać, to dociąć sobie najlepiej taki trójkącik. On ma chyba 5 na 5, nieważne. Przykładamy do narożniczków i ustawiamy sobie ładnie, równo i odcinamy. I odcinamy narożniczek. Mam nadzieję, że będzie to dobrze widać. Góra, dół, góra, dół i nie ma. Gdy mamy już docięte cztery strony, przechodzimy do zaginania. Najpierw formujemy delikatnie każdą z czterech stron do góry. Ja nie używam żadnych tutaj, że tak powiem, rzeczy, żeby to docisnąć ręką, tylko podnoszę, zaginam. Trzeba uważać tylko oczywiście, żeby się nie przeciąć.
Wstępnie formujemy każdą z czterech stron. I teraz po co były ponacinane te narożniki? A po to, żeby je teraz ładnie na połowę zgiąć. O. Będę używać takiego gumowego młotka, żeby to ładnie doklepać. Przez klepeczkę oczywiście łatwiej. Ładnie dociągnie. I o co właśnie tu chodziło w tym nacięciu, że teraz te narożniki ładnie nam się praktycznie zejdą do kupy. I teraz taki narożniczek zaginam w jedną stronę do środka. Co można to ładnie, ładnie jeszcze młoteczkiem dopieścić. Wszystko oczywiście kwestia, jaki efekt chcemy osiągnąć. Następna rzecz, którą musimy zrobić, to oczywiście przytwierdzić ten daszek. Ja znowu użyję tego takera. Jeżeli będziecie używać takiego samego sprzętu, pamiętajcie o tym, aby ustawić sobie ciśnienie, jeżeli macie możliwość oczywiście na sprężarce, ponieważ ta blacha jest dosyć delikatna i jeżeli będzie za duże ciśnienie, to zszywka po prostu przebije, przerwie tą blachę i nic z tego nie będzie. Trzeba po prostu sobie ustawić moc tego sprzętu. I mamy daszek gotowy. Myślę, że efekt jest zadowalający. Ile taki daszek wytrzyma w perspektywie czasu, na pewno jeżeli zacznie się coś z nimi dziać, to Wam oczywiście o tym powiem. Będę też, tak jak mówiłem, robić daszki z blachy ocynkowanej. Jest jeszcze temat powałki, której budowy oczywiście nie pokazywałem, ale myślę, że tutaj nie ma czego pokazywać, bo musimy po prostu zrobić formatkę o wymiarach oczywiście naszego korpusu zewnętrznego. Zewnętrzne wymiary, tak jak mówiłem, u mnie w moim przypadku jest to 41,5 na 41,5. Docięta formatka z płyty OSB.
Wywiercony otwór otwornicą na wiertarkę. Można bez problemu kupić, wszędzie dostępna taka jest otwornica. Komplet całych takich otwornic, zwykłych otwornic w różnych rozmiarach, tam w granicach 30-40 zł można bez problemu kupić. Ja właśnie takie kupiłem, nie kupowałem takiej droższej. Spokojnie mi to wystarcza. Pajączek, sitko i mamy powałkę. Na to przychodzi nasz daszek i mamy ul gotowy. Dziękuję za obejrzenie tego materiału, jeżeli ktoś wytrwał oczywiście do końca. Zapraszam do komentowania, do dzielenia się swoimi opiniami bądź spostrzeżeniami na temat właśnie daszków wykonanych czy to z blachy ocynkowanej, czy też właśnie tak jak ja tutaj z blachy offsetowej. Jeżeli macie jakieś pytania również do mnie, to zapraszam. Na każde pytanie jak zawsze odpowiem. A teraz jeszcze raz dziękuję. Zapraszam do komentowania, subskrybowania. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia. Pasieka Patryka.